Chciałem zapytać znowu o kwestie dotyczące gangsterów, półświatka, dlatego że docierają do nas bardzo nieciekawe informacje i uważam, że człowiek, który ma tyle do ukrycia, no i startuje na prezydenta, powinien się z tego wytłumaczyć. Jak pan spojrzy w oczy policjantom, którzy walczą z przestępczością, tym, którzy będą odbierali od pana generalskie nominacje, skoro uczestniczył pan w tego typu sytuacji?
Czas minął, dziękujemy. Odpowiedź Karola Nawrockiego.
Niech pan wreszcie wyjaśni, czy było to, czy tego nie było.
Dobrze.
Karol Nawrocki.
Drogi panie Rafale, mam dla pana prezent.
Bardzo mnie to interesuje. No.
Bo pan mówi o tych gangsterach.
Bardzo jestem ciekaw.
Mam półtora minuty. Ciekaw pan jest.
Proszę pokazać. Tak.
Bo pan mówi o różnych gangsterach, ale zapomniał pan, bo to pan, nie?
Mhm. Tak.
Tak, o pedofilu z Targówka. Jak pan spojrzy policjantom w oczy, jak czterysta tysięcy złotych przekazał pan pedofilowi z Targówka, który męczył czternastoletnią dziewczynę?
Zaraz panu odpowiem. Zaraz państwu odpowiem.
Zostawię to panu może, tak?
Już pan skończy?
Bo to pan... Nie, ja jeszcze mam minutkę.
Tak? No to proszę bardzo.
To zaraz, zaraz panu e, odpowiem. W kwestii strategii bezpieczeństwa e, narodowego nie wspomniał pan o filmie Zielona Granica.
Proszę bardzo.
To znalazł pan?
Hmm.
Powiedział panu pan minister Siewiera, że Zielona Granica nie pomaga w, w, w strategii.
Proszę mówić.
Ja ciągle mówię, teraz pan słucha, a będzie pan miał potem trzydzieści sekund, żeby odpowiedzieć. Więc jeśli chodzi o gangsterów, to pomija pan pedofila z Targówka, którego pan finansował. Nie wiem, jak pan spojrzy policjantom i przyzwoitym ludziom teraz w Polsce, jeśli dowiedzą się, że czterysta tysięcy złotych, podkreślę to jeszcze raz, dał pan pedofilowi z Targówka i chyba z całej Polski chce pan zrobić wioskę żywej archeologii, którą koordynował pedofil z Targówka. Proszę być spokojnym o moje nominacje generalskie. Ja, tak jak pan wie, od dwa tysiące dziewiątego roku jestem pod stałym monitoringiem polskich służb i wszystkie moje relacje i kontakty, także z tymi, którzy trenowali boks, polegały na tym, że spotykałem ich na sali bokserskiej. Wszystko jest sprawdzone, jestem człowiekiem czystym, panie.
Dziękujemy bardzo. Czas minął. Riposta.